Jestem osobą, która bardzo łatwo przywiązuje się do marek. Pierwszymi moimi butami biegowymi, jakie miałem jakby w fazie tej, kiedy faktycznie zacząłem regularnie biegać, były Brooksy i nie minął rok i nagle się okazało, że mam całą szafkę Brooksów. <laughs> Ale w końcu się przełamałem i w końcu postanowiłem, postanowiłem zdradzić Brooksy i kupić sobie w końcu jakieś inne buty i o tych innych butach dzisiaj sobie porozmawiamy. I buty te to Asics Gel-Nimbus dwadzieścia trzy w wersji Tokio. W związku, że jest, są igrzyska, to wyszła taka specjalna edycja. I to, co jest ważne przy tych butach, to to, że mają po pierwsze dziesięciomilimetrowy drop i są to buty, które mają bardzo dużo amortyzacji, dlatego też nadają się idealnie na długie wybiegania, a że ja właśnie długich wybiegań trochę już też mam na weekendy, to te buty wydają się być dla mnie idealne. Oczywiście tutaj dla cięższych biegaczy też będzie to dobry wybór, no bo tej amortyzacji jest faktycznie sporo. Jakby po prostu lubię biegać w butach z, ze sporą amortyzacją, czuję się wtedy po prostu trochę bezpieczniej, nie wiem, tak po prostu już mam. But waży trzysta gram, trzysta gramów, tak, trzysta gramów, więc y, nie jest najlżejszy, ale też nie jest najcięższy, jeżeli chodzi o buty tego typu. No takie buty treningowe często są dosyć ciężkie. Generalnie tutaj mamy oczywiście taką standardową piankę, jak to w butach z Asicsa, czyli tak zwaną piankę Flight Foam. I z tyłu mamy tutaj taką żelową wkładkę podpiętą i pod śródstopiem podobno też jest taka druga, tutaj jej nie widać, bo jest po prostu w środku buta, które mają zapewnić nam po prostu lepszą amortyzację. I jest jeszcze tutaj specjalna wkładka, która nazywa się Ortholite. Podobno z, sprawia, że krok jest taki bardziej responsywny i lekki, w sensie, że biega się w tych butach lekko. Więc to jest na pewno rzecz, którą będę chciał sprawdzić i to jest na pewno coś, o czym Wam powiem, jak już te buty przetestuję. No i będziecie mogli sami stwierdzić, czy tego typu but Was interesuje, czy jest po prostu dla Was. A, jeszcze jest jedna rzecz, o której ja oczywiście nie powiedziałem. To jest taki trochę uniwersalny but, ale jednak głównie przeznaczony na asfalt. Raczej patrząc po bieżniku, to chcemy biegać sobie w tym bucie po asfalcie, ewentualnie po jakichś lekkich ście- ścieżkach leśnych, w parku, cokolwiek, ale jakiś grubszy trail, no to lepiej po prostu wziąć coś, co będzie miało taki bardziej dostosowany bieżnik do tego. Takie bardziej uniwersalne buty treningowe, raczej miejskie. Pierwszy bieg już za mną, zrobiłem sobie dzisiaj osiemnaście kilometrów bardzo spokojnym tempem. Biegałem głównie po asfalcie, trochę po szutrze i połowa, prawie połowa dystansu była w trakcie deszczu. Chciałem Wam powiedzieć o moich odczuciach po tym pierwszym biegu, bo to jest tak naprawdę coś, co jest dla mnie zupełną nowością, a mianowicie to, że pierwszy raz na biegu powyżej dziesięciu kilometrów Skończyłem i moje stopy są w naprawdę dobrym stanie. Nie mam żadnych pęcherzy, moje paznokcie są ok, ogólnie całe stopy są w bardzo dobrym stanie. Nie ma żadnych otarć, nic. Na początku, po pierwszych dwóch, trzech kilometrach miałem takie wrażenie, że może coś tam mnie trochę trze, ale to wrażenie mi minęło, no i jakby patrząc po stanie moich stóp po tym biegu, no to zdecydowanie te buty zdały egzamin. To już jest na pewno ich duża zaleta, że są miękkie i biega się w nich naprawdę wygodnie. No i to, co na pewno zdało też tutaj egzamin, to ta amortyzacja. Tak naprawdę po dziesięciu kilometrach nie czułem specjalnie dużego zmęczenia, mimo że biegłem takim moim standardowym tempem do długich wybiegań. Czułem się po prostu, jakbym płynął po tym, po tym asfalcie. Było naprawdę miękko. Nie odczuwałem aż tak bardzo tej wagi tego buta. Co prawda też nie biegłem jakoś bardzo szybko, pewnie przy szybszym biegu to bym odczuł, ale w spokojnym wybieganiu jak najbardziej buty zdały egzamin. Biegłem właśnie po asfalcie, głównie po asfalcie i po kostce brukowej. Kawałek biegłem też po szutrze, też nie zauważyłem tam jakim, jakichś większych problemów. No i po tym jak zaczęło trochę padać, no to też zrobiło się trochę bardziej ślisko, to też ten bieżnik na asfalcie, mokrym asfalcie bez problemu dał sobie radę. Pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne. Zobaczymy, jak będzie po stu pięćdziesięciu kilometrach. A jak było po stu pięćdziesięciu kilometrach, tego dowiecie się już yy, teraz. Zrobiłem w tych butach, w tych oto butach już prawie dwieście kilometrów yy, na przestrzeni mniej więcej półtora miesiąca i spora część rzeczy, o których wspominałem przed chwilą, mówiąc o moich pierwszych wrażeniach z biegów w Asicsach Gel-Nimbus dwadzieścia trzy, tak naprawdę się potwierdziła. No i żeby zbytnio nie przedłużać, to teraz przejdę po prostu do takich plusów i minusów największych, które zauważyłem przez ten czas, kiedy te buty użytkowałem. Pierwszy plus to zdecydowanie to, że te buty są bardzo wygodne. Amortyzacja, którą mają, to jest amortyzacja, która sprawia, że noga tak naprawdę przy długich wybieganiach aż tak bardzo się nie męczy. Te buty są w środku też tak dosyć miękko wyściełane, dzięki temu się po prostu człowiek czuje w nich bardzo wygodnie i stopa jest taka przyjemnie otulona. Drugi duży plus to jest pewnie plus specyficzny dla mnie, ale są to tak naprawdę pierwsze buty do biegania, które mam, w które nie powodują żadnych, naprawdę żadnych problemów z, ze stopami, żadnych otarć, nie mam żadnych problemów z paznokciami po dłuższym bieganiu. To jest coś dla mnie naprawdę nowego. Kolejna rzecz, kolejny plus to to, że buty te trzymają się całkiem dobrze stopy, że są stabilne, w zasadzie to, że stopa się dobrze w nich trzyma. Testowałem te buty zarówno po deszczu, jak i w trakcie deszczu na asfalcie i nie odczułem tam żadnych większych problemów. I oczywiście to są buty przeznaczone Głównie na asfalt, ewentualnie na jakieś lekkie ścieżki leśne lub ścieżki w parku i w takich warunkach sobie radzą bardzo dobrze. No i ostatni plus, który tutaj chciałbym zaznaczyć, to jest też czysto subiektywna rzecz, a mianowicie to, że te buty są po prostu bardzo ładne. Wersja Tokyo mi się tak mega podoba, jeżeli chodzi o ten kolor i to, jak ona się prezentu-, jak one się prezentują. No to jest dla mnie duży plus. Inne wersje kolorystyczne tych butów też są spoko. Ja lubię, jak buty są, że tak powiem, krzykliwe, <laughs> więc yy, na pewno, na pewno spoczko. No ale w moim przypadku ta wersja Tokyo zdecydowanie wygrywa, jeżeli chodzi o wygląd. Teraz jeżeli chodzi o minusy, no to jeżeli chodzi o minusy, no to do lasu czy do parku tak zaraz po deszczu albo w trakcie deszczu to raczej bym się nie pchał, bo bieganie w tych butach po takim świeżym błocie to trochę jak jazda figurowa na łyżwach, <laughs> więc tutaj radziłbym uważać. No ale też takie te buty nie są do tego stworzone. Te buty są stworzone zdecydowanie na asfalt. Druga rzecz to to, że te buty są dość ciężkie. Jedne z cięższych, jakie miałem chyba w swojej karierze, że tak powiem. No i czuć tą ciężkość, zwłaszcza przy tym, jeżeli chcemy zrobić sobie jakieś szybsze akcenty. Ale znów, to nie są buty, które są przeznaczone do szybszego biegania, ale jeżeli już mamy taką sytuację, że chcemy sobie trochę szybciej w nich pobiegać, no to ta waga buta jest moim zdaniem odczuwalna. No i trzeci minus, który gdzieś tam zauważyłem, to to, że zapiętek jest taki dosyć twardy, powiedziałbym. Znaczy tutaj w dotyku jest miękki, ale jeżeli chodzi o zakładanie buta, to jest ono lekko problematyczne, ponieważ ciężko jest tutaj stopę wsadzić. Nie ma też takiego miejsca, za co mógłbym to złapać, żeby trochę to odciągnąć do tyłu przy zakładaniu butów na stopę. I po prostu trzeba bardzo mocno luzować sznurówki i wyciągać język, żeby stopa weszła w miarę bez problemu. Trochę dodatkowej roboty, ale no to jest taki lekki minus dla mnie. No i tak patrząc po tym, no to zdecydowanie więcej jest plusów niż minusów i te plusy są takie mocniejsze niż te minusy. Ja na pewno jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Zapłaciłem za te buty około siedemset złotych, one teraz kosztują chyba około sześćset, więc kosztują podobnie jak inne buty tej klasy, nazwijmy to. Brooksy Glycerin G T S dziewiętnaście, które miałem poprzednio, które zresztą tam stoją, też kosztowały mnie mniej więcej tyle, więc cena raczej standardowa. Te buty to na pewno super opcja na długie wybiegania, głównie na treningi, chociaż ja też nie ukrywam, że zamierzam w nich przebiec swój pierwszy maraton na zawodach. To będzie mój pierwszy maraton, więc chcę go po prostu przebiec, nie będę się ścigał, bo na buty startowe jeszcze przyjdzie czas. Bieganie w tych butach, bieganie w Asicsach Gel-Nimbus dwadzieścia trzy to jak dla mnie czysta przyjemność. Pierwszy raz, to już powtarzam po raz setny, biegam bez żadnych otarć, bez żadnych bólów w stopie, więc to jest na pewno Po prostu rzecz, która jest nie do, nie do przecenienia w przypadku, w przypadku butów biegowych. Ale jeżeli miałbym się zastanowić, czy polecę je komuś jako jedyne buty do biegania, bo strzelam, że do, dużo ludzi chciałoby po prostu kupić jedną parę butów, zwłaszcza jak ktoś biega, zaczyna biegać bądź biega raczej okazjonalnie, to czy takie buty są spoko opcją jako jedyne buty? To tutaj bym się zastanowił, no z, z nimi jest problem właśnie przy jakichś szybszych akcentach, jeżeli chcemy sobie szybciej pobiegać. Bardziej bym się zastanowił wtedy nad modelem chyba niżej, to jest model Gel Cumulus, bo Gel Cumulus ma po pierwsze trochę mniej amortyzacji, a po drugie jest też trochę lżejsze, więc jest trochę bardziej uniwersalne niż Gel Nimbusy. Ale jeżeli potrzebujecie butów do długich wybiegań i chcecie mieć komfort w trakcie biegania, no to Gel-Nimbus dwadzieścia trzy zdecydowanie to jest dobra opcja. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!